Jeszcze masz czas, żeby stworzyć te trzy cuda z wrotyczu. Choć wyglądają podobnie, to trzy całkiem różne produkty, każdy z innym zastosowaniem. Przepisy na te wszystkie produkty znajdziesz oczywiście we wcześniejszych moich filmach. No to zaczynamy od octu wrotyczowego. Pomaga przy dolegliwościach trawiennych, przy wzdęciach i niestrawności, wspiera detoksykację całego organizmu, stosowany miejscowo łagodzi podrażnienia skóry, ukąszenia owadów i lekkie otarcia i odstrasza mszyce i inne owady w ogrodzie. Idealnie się sprawdza jako tonik do twarzy. Teraz macerat olejowy z wrotyczu łagodzi bóle mięśni i stawów, reumatyzm, przeciążenia, skręcenia i stłuczenia, wspiera regenerację skóry przy suchych i zmęczonych miejscach, działa rozgrzewająco i relaksująco w kąpielach. Można go używać jako składnik domowych maści leczniczych. I macerat alkoholowy z wrotyczu wspiera naturalną odporność i ogólne wzmocnienie organizmu, pomaga przy problemach trawiennych i przy pasożytach, może być stosowany do domowych toników odkażających, ale także jest pomocny przy tworzeniu naturalnych preparatów na owady. Wrotycz to roślina, którą kiedyś stosowano powszechnie i na robaki, i na gorączkę, i do oczyszczania organizmu. Dziś bywa nazywany zakazanym ziołem, bo zawiera tujon, który w dużych ilościach może być toksyczny, dlatego wewnętrznie używa się go z dużą ostrożnością, a w kosmetyce czy zewnętrznie jest całkowicie bezpieczny. A wy dajcie znać, co już zrobiliście z wrotyczu.